Cześć moi drodzy, czas na kolejny odcinek. Potniemy w nim ostatni znios w tym sezonie, znios 31. Czyli mówiąc na większym skrócie, w tym roku udało mi się zrobić i wyinkubować 31 zniosów. Mam nadzieję, że jeszcze parę, może albo może nie, zniosów będzie, ale no to już będą liczone na przyszły rok. No i co? Samica Firefly Clown. Samiec nie wiadomo jaki. No i co? Let's do this. Jajek mamy 2, 4, 5, 8. Także zobaczmy, co będzie siedzieć. Ja jak zwykle zrobię sobie przecierkę delikatną klapki, żeby niepotrzebnie już się nie moczyły te jajka. Choć jak widzicie, jak jajko jest zdrowe i nawet jak jest polane, to nic mu nie będzie. A tu też jest taki, bo pewien znawca węży, słuchajcie, namiętnie twierdził, że ta samica nie ma fajera w sobie, czyli to jest zwykły pastel clown. Mam nadzieję, że będzie tak, jak nam się wydawało, bo rzeczywiście kupiłem tą samicę jako pastel clown, ale w łączeniu był fire, więc jeżeli jakikolwiek wyjdzie fire clown maluszek, to znaczy, że nasz największy znawca w Polsce, możecie się domyślać tylko o kim mówię, jajko numer 1. Co tu jest? Ciężko powiedzieć. Jeszcze nie wybarwiony wężyk, ale wzór ma bardzo ciekawy. Myślę, że to jakiś killer jest. Ale zobaczymy, bo na razie muszą się wybarwić te wężyki. Mocno dość wyredukowane. Jajko numer 2. Kurczę, podobnie. Co to w ogóle jest?
Jasno.
No jasno, jasno, tylko że nawet bardzo jasno. No może wreszcie Bongo Clown coś zapylił?
Jeszcze tak coś chciałem rzucić.
Bo takie są kółka. No zobaczymy, kochani. No, mam nadzieję, że będzie dobrze. Jajko numer 3.
Wow. Tu to jest ciemny ogon w ogóle. Widzicie to? Jakiś straszny.
Jak paradoks.
Nie, no nie, no przecież też są takie stępy na ogonie. Kurczę, naprawdę nie wiem, czy Bongo Clown nie pokrył. Pierwszy raz czegoś. Fajnie by było. Jajko numer 4. Jest, to Bongo Clowny są. <laughs> No. Chyba się udało wreszcie. Zobacz, jak to wygląda w ogóle. Czarny pasek na górze. Widzisz to?
No widzę, no aż mówię, pierwszy raz się odzywam.
Ale fajnie.
<laughs> Aktywnie kręcąc.
Ale fajnie. Pastel Bongo Clown, tak mi się wydaje. Jest Bongo Clown, chyba to będzie. Ale nie no. Nie, Fire Clown to będzie. Także potwierdziło się Firefly. Kurczę, no po prostu mam totalną jazdę. Wąż jest przepetarda. Ale ma headstampa jak Fire, tak mi się wydaje. No, może Fire Bongo, no bo to nie wygląda jak zwykły Fire Clown. No jest kozak. Pierwszy bez pastela wyszedł. Także grubo! <laughs> Widzicie, moi drodzy, no właśnie o to w tym wszystkim chodzi, nie? Wiele osób tak twierdzi, nie? Że ja hoduję węże dla pieniędzy. I słuchajcie, no wiadomo, no kasa jest dość ważna. Ale uwierzcie mi, tak jak tutaj siedzę przed wami, wszystkie pieniądze, które mam, oprócz wiadomo kosztów związanych z hodowlą, pakuję dalej w węże. I nie robię tego dla pieniędzy, tylko to jest naprawdę pasja mojego życia, ale no w tym momencie mam 6000 zł koszty prowadzenia hodowli miesięcznie. Także no ja muszę sprzedawać węże, żeby utrzymać tą hodowlę, żeby zapłacić ludziom, żeby móc kupić karmę dla szczurów, żeby móc zapłacić za szczury. To są wszystko koszty. Mi nikt nie da pieniędzy, bo ja nie mam tak, że się urodziłem, nie wiem, synem Rockefellera albo coś w tym stylu. To wszystko, co tutaj widzicie, Ja osobiście zapracowałem ciężko na każdego jednego węża, który tutaj siedzi. No może tam ze 3 sztuki mam, czy może z 5 nawet mam węży we współwłasności z Danielem i tam jeszcze jednego mam kolegę Piotrka, z którym też tam jakieś, w sumie to większość sprzedawaliśmy tych węży Piotrka, ale są jakieś kolejne, którymi się opiekuję, bo Piotrek nie może pozwolić na to sobie, żeby trzymać węży w domu. Pozdrawiam Cię, Piotruś, i najlepszego Ci życzę oczywiście, ale 95% węży, które są tutaj na hodowli, są wężami, które ja sam na nie zarobiłem, tak? Z węży, z innych źródeł i to jest naprawdę pasja mojego życia. Także dla pieniędzy moim zdaniem to robią osoby, które cały czas bazują na tych schematach podstawowych genów, powielają to, robią to na grubo, a no wiadomo, mi się bardzo ciężko z każdym klaunem zwłaszcza rozstawać, bo we wszystkich tych wężykach widzę duży potencjał, ale słuchajcie, no po prostu jest jak jest i manna z nieba nie leci. No, mieszkamy w kraju wielu paradoksów, gdzie wszystkiego nie można, tak naprawdę na wszystko są obejścia. No ale jest jak jest, no i tego nie zmienimy, no. Dobra, trochę się rozpłynąłem na tematy, które niekoniecznie Was interesują, ale są dla mnie osobiście ważne. Uwierzcie mi, że ja to robię z wielkiej pasji i wszystko, co tutaj jest, szczerze się tym jaram. Często na przykład nie mogę spać przed eventem terrorystycznym, bo jestem tak nakręcony. Często nie mogę usnąć, bo planuję jakieś łączenia konkretne. Także no po prostu sprawa wygląda jak wygląda, a ja wszystkie węże robię pod projekty dla siebie, a jeżeli coś zostanie, coś chcę dalej sprzedać, no to trafia do Was na tej zasadzie, tak? Trzy jajka jeszcze zostały. Jak na razie w tych jest mega grubo. Jajko numer 5. W ogóle to jest zupełnie, nie wiem, czy po dwóch rodzicach nie poszło. No ale fire ewidentnie. Clown, no co jeszcze tu? Ale może to zwykły fire clown jest. Ale zobaczymy, jak wyjdzie. Ja tak mówię, ja nie lubię wróżyć z kart. Zobaczymy, co tam siądzie, bo te wężyki są niewybarwione do końca. Jeszcze na pewno ze 2 tygodnie w inkubatorze posiedzą, zanim się zdecydują na wyjście. Jajeczka 7.
Tu widzisz, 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 to głowę widać. Pa, cały biały.
Jakie pięknie.
Z jakimiś piegami. Ale aktor.
Ale
Kozak.
Ja.
Nie wiem, co to jest, nie wiem, co tu się stanęło, ale na koniec roku mamy niezły znios, naprawdę. Dlatego lubię takie niespodzianki, tak jak wracając na przykład do tematu wylinek. No ja wiem, no, mógłbym wysłać wylinkę i mieć albo miłą niespodziankę w przypadku posthetów oczywiście, albo potwierdzenie, ale to jest mega niespodzianka, no tak jak na przykład kupiłem Super Asfalta 66% Het Clown od Mateusza Kaszuby, puszczę to sobie na jakiegoś Yellow Belly Clowna i zobaczymy, nie, czy jest ten het, czy nie, na tej zasadzie. Uczę się cierpliwości, bo ja całe życie byłem strasznie niecierpliwy, a uczę się systematyki, uczę się przez hodowanie węży, no bo słuchajcie, no ja nie mogę na przykład nie przyjść i nie zrobić nic na hodowli, no muszę być, bo jak nie zrobię, no to przecież węże same się nie posprzątają, same sobie pić nie dadzą, prawda? To jest takie moim zdaniem bycie dorosłym. Ja późno zacząłem być dorosłym, bo w wieku 29 lat zacząłem mieć takie obowiązki, że czyli odkąd mniej więcej hoduję węże, nie, co ja gadam? Ja mam 39, to przepraszam. <laughs> To w wieku 35 lat stałem się dorosłym człowiekiem, moim zdaniem, bo raz, że spore zmiany w moim życiu, już nie będę mówił, bo to są moje prywatne tematy, nastąpiły, ale bycie hodowcą węży uczy odpowiedzialności. Po prostu, tak jak wcześniej wspomniałem. No i zacząłem nowe życie. No, skończyłem pewien etap mojego starego życia i zakaziłem się pasją do hodowania węży i naprawdę szczerze się tym jaram. A te jajeczka niespodzianki dla dorosłych chłopców są nagrodą za to właśnie. Ostatnie. Wyfrunie na skrzydłach, będzie ział ogniem? Ja! Co to w ogóle jest?
Pastel Bong?
No nie wiem. Ciężko powiedzieć. Firefly może to jest. No ciężko powiedzieć. No jak widzicie, duże zróżnicowanie i tyle, no. Nie no, bongo to są z tymi takimi małymi znaczkami, nie?
A, bocznymi.
Także może Fire Bongo, no ciężko mi powiedzieć. Jak powychodzą maluchy, z tego co widzę na pierwszy rzut oka, wszystkie są super zdrowe, proste, bez żadnych niespodzianek. Bo powiem wam, że w tym sezonie mieliśmy trochę strat. Około 30-40 wężyków niestety nie przeżyło. Padł wiatrak w inkubatorze, albo nie chodził jak trzeba, może tak. Także słuchajcie, rotacja powietrza w inkubatorze jest bardzo istotna, zwracajcie na to uwagę.
I najlepszym moim zdaniem rozwiązaniem jest raz do roku wymiana po prostu wiatraków na nowe, bo on rok pochodzi, a tamten to chodził z dwa sezony, po prostu zaczął szwankować i najprawdopodobniej, bo miałem tam kilka zdeformowanych, znaczy przy ogonie było kilka takich mikrodeformacji, ale wydaje mi się, że razem z tymi deformacjami też poszły jakieś środkowe defekty, bo po prostu dużo wężyków nic tego nizowego padło. Myślę, że druga część będzie dużo ciekawsza. Róbcie to, niech ta pasja się szerzy, niech będzie nas coraz więcej, bo zdrowa konkurencja, pod warunkiem, że jest zdrowa, a nie nachalna. Róbcie to, propagujcie to, niech się to rozwija. Im więcej nas będzie, tym lepiej tak naprawdę, bo im więcej osób będzie hodowało gady w ogóle, tym będzie bardziej to znane. Jakby nie patrzeć, jesteśmy w tym momencie dużo z tyłu, poza tą bardziej cywilizowaną częścią Europy, jeżeli chodzi o genetykę. W dobrym kierunku to idzie. Nawet ostatnio rozmawiałem z Kubą Królem na temat hodowania węży i postanowiliśmy jedną rzecz, że właśnie pokażemy to, że w Polsce się nie hoduje tylko pasteli, leserów i yellow belly, nie? Że my właśnie, młode wilki, udowodnimy to, że będą grube tematy hodowane i będzie zajawka kwitła. Także ja tą część odcinka kończę. Bardzo Wam serdecznie dziękuję i widzimy się w drugiej części odcinka. Pozdrawiam, hej. Czas na drugą część odcinka, gdzie nie wiedziałem do końca, co będzie w jajeczkach. Taką moją drobną sugestią było to, że będą to bongo klauny. No i potwierdziło się. Mieliśmy 8 jajek, z czego udało mi się wcelować 4 bongo klauny, dwie samiczki Pastel Fire Bongo i dwa samce Fire Bongo. No ale to może systematycznie opowiem. W ogóle super jedzące węże. Myślałem w sumie, że najlepszym zniosem, ja mówię to dla mnie, co jest nie, jeżeli chodzi o genetykę, że najlepszym zniosem był znios, który prezentowałem w przedostatnim odcinku, który był na kanale, ale myślę, że ten jest równie spektakularny i udało się trafić w naprawdę przepiękne węże. Bardzo fajne tematy. No dobra, to żeby nie przedłużać, odkażę ręce, pokażę Wam, jak wszystko wygląda. W sumie to już No tam jakieś niedobitki są nieporezerwowane, większość już ma nowych właścicieli. Zaczniemy od pierwszego samca. Trochę hakiem go będę musiał, bo jest strasznym kozakiem, chce wszystko gryźć i wszystkich. Ten samiec zostaje u mnie, o widzicie? No dobra, halo, ziomuś. Kurde blaszka. Fire Bongo Clown. Zabijaka ostry, jak widzicie. Już mnie siapnął raz. Ten samiec zostaje w hodowli mojej. Kolejny kawaler. Wcześniej był opisany jako Bongo Clown. I nie wiem, czy to jest, może tak, to jest Bongo Clown Possible Fire, bo dla mnie to on się ma zupełnie inny wzór niż jego brat. Też przepiękny maluszek, idzie do Marka z MB Professional Ball Pythons. Mareczku, wywiązuje się z obietnicy, bo jakiś czas temu, jak kupowałem pierwszego samca, obiecałem Markowi, że jak wyjdą maluchy, no to samca ma ode mnie w prezencie. I ten oto piękny kawaler idzie do Ciebie, pozdrawiam Cię kolego. Super miejsce. Dobra, no i tak, pierwsza samiczka, Pastel Fire Bongo Clown. Ta samiczka, nie wiem, może sobie ją zostawię, a może sobie jej nie zostawię, zobaczymy jeszcze jak wyjdzie. Na pewno jedną z dwóch zostawię. Tak to wygląda. Firefly Clown. W sumie to nie wyseksowałem tego węża jeszcze, także ciężko mi powiedzieć, czy to samiec, czy samica, bo seksuję zawsze po wylince, a ten wężyk jeszcze nie przeszedł wylinki, jaki strasznie oporny jest. Także mega dynamiczny, jak widzicie. No pokaż się. O. Czyli to jest nie seksik jeszcze, ale zobaczcie, co tu się w ogóle dzieje. Niby zwykły Firefly, a patrzcie, jak tutaj w ogóle Bongo powywalał ten wzór, mimo tego, że w tej samiczce, znaczy w tym nieprzeseksowanym wężu, to jest, tak mi się wydaje, to jest zwykły Firefly Clown, ale jednak trochę widać to, co zadziałało Bongo w tym łączeniu, tak? Teraz samiczka Fire Clown. Przepiękna, też w ogóle bardzo podobają mi się wizualnie te wszystkie wężyki.
Samczyk clown. Firefly Clown. To samiczka też już jest zarezerwowana. I ostatnia. Zobaczcie, to jest Fire Pastel Bongo Clown. I to jest Pastel Fire Bongo Clown. Zobaczcie, jak te samiczki są zupełnie różne. Jedna od drugiej zupełnie inaczej wyglądają. Także no co, moi drodzy. <clears throat> Co zrobiłem z domkiem jeszcze? O, tutaj położyłem. Także słuchajcie, no 2 lata tak naprawdę ponad mi zajęło to, żeby... Ja nawet badałem tego samca pod względem płodności w klinice Gabor Vet. Doktor Gabor powiedział, że samiec jest jak najbardziej płodny, no ale no nie chciał mi zapłodnić żadnych samic. Wreszcie potwierdziło się to, że samiec jest płodny i to moim zdaniem z grubej rury, 4 wężyki przepiękne, jakbym... Najchętniej to w ogóle bym się ich nie pozbywał, no ale no też nie ma co się zakopywać genami, tak jak wcześniej wspominałem. Zostawiam z tego zniosu jednego samca, jedną samicę. Może dwie samice zobaczymy, bo jednak Super Bongo to też jest w klaunie zwłaszcza, to też jest gruby temat, który warto by było zrobić. No i co? Bardzo Wam dziękuję. Oczywiście jak zwykle, pozdrawiam Was serdecznie. I co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!